ScoreFlash wstajesz i wiesz. Polscy zdobywcy Pucharu Mistrzów. Odcinek drugi. Józef Młynarczyk. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Józef Młynarczyk przeniósł się z Widzewa Łódź do Bastii. Po niedługim czasie dołączył do F C Porto, odrzucając konkurencyjną ofertę A S Monaco. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku F C Porto odniosło sensacyjne zwycięstwo w finale Pucharu Mistrzów, pokonując faworyzowany Bayern Monachium. Bramki Smoków z Porto strzegł nie kto inny jak Józef Młynarczyk, który stał się drugim po Zbigniewie Bońku zdobywcą cennego trofeum. To było zaskakujące wydarzenie, które zapisało się w historii lat osiemdziesiątych. Przed meczem nikt nie sądził, że Bayern może przegrać, był zdecydowanym faworytem. Ale małe żuczki z Porto, jak nazwał drużynę Młynarczyk, udowodniły, że futbol potrafi zaskakiwać. Dla Bayernu wszystko zaczęło się zgodnie z planem. W dwudziestej piątej minucie tak zwanym szczupakiem Ludwik Kögl zaskoczył Młynarczyka, a Bawarczycy wyszli na prowadzenie. Mimo że Polak wyciągnął się jak struna, nie zdołał dosięgnąć piłki. W siedemdziesiątej ósmej minucie Algierczyk dokonał słusznego wyboru i doszło do wyrównania. Porto nie zatrzymało się na wyrównaniu. Zaledwie trzy minuty później duet Juary, Madier ponownie rozmontował obronę Bayernu. Sensacja, knockout. Dla Bayernu nie było już powrotu. Tak nasz bohater wspomina wydarzenia z boiska. W obronie graliśmy, jak zwykle zresztą, dość prawidłowo i piłkarze Bayernu nie mieli stuprocentowych sytuacji, natomiast dość dużo wrzucali na wysokiego Hoenessa, który miał te piłki zgrywać. Jeśli chodzi o wychodzenie z bramki, to czułem się w tym meczu dość pewnie i wszystkie piłki wyłapywałem. W tym meczu najwyższe oceny powinna dostać nasza obrona. Przed meczem wszyscy eksperci spodziewali się łatwego zwycięstwa Bayernu, ale drużyna Młynarczyka udowodniła, że futbol potrafi zaskakiwać. To wydarzenie zapisało się w historii futbolu jako przykład odwagi i determinacji. Wielki Bayern na kolanach. Józef Młynarczyk prawie bezrobotny, faf. Natomiast bezradny, sensacja. I polski akcent w finałach europejskich pucharów po Bońku. Nie zapominamy o finale Zabrzan w Pucharze Zdobywców Pucharów. Józef Młynarczyk również mógł się czuć zaszczycony. Szkoda tylko, że Józek nie reprezentował w tym meczu Widzewa, ale liczy się to, co stało się na wiedeńskim Praterze. Na koniec! Wielki sportowiec z wielkim bagażem doświadczenia, droga do sukcesu. Była trudna, pełna determinacji, chociaż wydaje się, że sukces naszego rodaka jest mało znany. Należy mu się miejsce w kanonie legend zdobywców najważniejszego trofeum klubowego w Europie. Chwała zwycięzcom. Dziękuję za uwagę. Warto przypominać o wielkich sportowcach. Jeśli zauważę zainteresowanie filmem, stworzę trzeci odcinek z tej samej serii.